Chodzi o to, że to w jakimś sensie mnie po prostu chłopaki oszukali. Tych historii było dużo, ja pracowałem w siedmiu klubach. Ale jeden z reprezentacji dam taki przykład. Liga Światowa w Argentynie, przegraliśmy dwa mecze. No i była taka sytuacja, że w tej Argentynie poszliśmy na kolację. Po kolacji ci organizatorzy zaprosili chłopaków na jakąś tam dyskotekę, gdzieś do jakiegoś baru. Ja ze Staszkiem Gościniakiem poszliśmy na jakąś taką oficjalną kolację, ale później wróciliśmy do tego baru. Była godzina, ja wiem, już chyba koło 12. No i przychodzi, pamiętam, Guma był chyba kapitanem. Do której godziny mogą być w tym barze? Mówię, do której chcecie? No to do czwartej. No mówię, dobra, to do tych organizatorów proszę podstawić tu taksówki o czwartej. I faktycznie podjechały, ja wsiadłem ze Staśkiem i z Krzyśkiem do pierwszej taksówki. No i podjeżdżamy pod ten hotel, patrzymy, a tam żadnej taksówki za nami nie ma. Mówimy, no to ładnie. No i siedzieliśmy i tak przychodzili o piątej jeden czy dwóch, tak to do siódmej rano się schodzili. I na drugi dzień miał być wyjazd do jakieś takie miejsce turystyczne, gdzie były ślady dinozaurów. No i rano przychodzi trzech misiów z kapitanem na czele, pukają tak wystraszeni. I otworzyłem, no o co chodzi? No jedziemy na ten, mówię, nie. Krzysiu Kowalczyk was bierze, idziecie na trening, na siłownię. Jak to? Mieliśmy jechać? Nie. Spotkamy się wieczorem na kolacji. No i faktycznie się spotkaliśmy na kolacji, oni przeprosili. I mało tego, Piotrek Gruszka dla Staśka Gościniaka kupił, jeśli dobrze, taki pejcz jak do zaganiania bydła, a ja dostałem jakąś taką pałę, czy odwrotnie.